No i hej, dzisiaj naprawdę niesamowicie ciekawy odcinek. Zasunę szufladę od biurka, żeby mnie w ogóle było widać. Dzisiaj będę czytał komentarze od widzów, a tak właściwie bardziej od takich psychofanów z krwi i kości. Zacznijmy. Zapraszam w ogóle na mojego Instagrama, bo tutaj jest no bardzo, bardzo dużo cudownych zdjęć, nad którymi się staram, także... I teraz najważniejsze, przechodzimy do kopalni po prostu smutku, płaczu, że usunęli komuś konto, kopalni próśb o promowanie. Pozdrów mamę. Mamo! Pozdrawiają cię z Instagrama! Powiedziała, że dzięki. Hej, mam pytanko. Jestem dziewczyną i mam 15 lat. Prowadzę ten fanpage, ponieważ kocham Mini Majka. Lubię też całą ekipę, ale najbardziej Mini Majka. Dlatego ten fanpage jest bardzo i bardzo chcę, żebyś był, żebyś się rozwijał. Mógłbyś zrobić promo? Nie. Nie mógłbym. W sensie w ogóle nie rozumiem. Jak ktoś ma swój profil, to po co milion fanpage'y i wstawiania zdjęć tych samych? I motherfucker. Hi bitch. Ale to chyba, że nie jest, że hi, tylko aj, ale ty jesteś skurw. To jest w ogóle największy hit życia. Po prostu mi tak przychodzą te powiadomienia, że transmisje i wszyscy rozsyłają. A jak ja już w ogóle mi przyjdzie taka wiadomość i przypadkiem wejdę, to później MATISOWY, to ty! Siemka MATISOWY, odpiszesz? Nie. W sensie po co? Albo piszą, hej, mam pytanie. Ja zanim odkopę tą wiadomość i znajdę i odpiszę jakie pytanie, później już jej nie znajdę, no chore. Hej, go barter. Barter to jest taka współpraca, w której się dostaje produkty, a później jak gdyby ja mam jak tylko je promować. Jakie produkty? Jakieś, nie wiem co to jest. Tak, go barter. Lecimy. Hejka, myślę, że odpiszesz, będzie mi bardzo miło, chciałabym cię poznać. Rocznik 2007, bo ma w niku. Jestem rocznik 99, to jest chyba 8 lat różnicy. Będzie film na żywo, o 24. O 24 to ja już śpię. Hej, mam prośbę, możesz udostępnić mój profil na relacji? Nie, to bym miał wszystkich udostępniać. Siemanko, wstawisz na relację mój konkurs, chciałbym, aby dużo osób wzięło w nim udział, ponieważ nagroda jest bardzo ciekawa, ja niestety nie mam takich zasięgów jak ty. Do roboty to będziesz miał takie zasięgi jak ja. W ogóle co jest do wygrania w tym konkursie? Gacie. Mi brakuje gaci, to może wstawię. Co ty w Częstochowie robisz? Jadę. Nie to, że wcześniej napisałem, no jadę sobie, mam przesiadki w Częstochowie i w Katowicach. Nie, co robię? Siedzę. Siemka MATISOWY. Siemka. Hej MATISOWY, to ja ta dziewczyna, która zrobiła ci Edyta. Wiem, że się nie znamy, ale czy zrobisz spotkanie fanów w Braniewie lub Elblągu, proszę cię. Generalnie to wygląda tak, że ja w sumie jeżdżę po całej Polsce, ale ilość pytań właśnie o to spotkanie, w sensie cały czas mnie pytają, czy zrobię spotkanie. Nie. Na serio jedziesz do Piły? Ja mieszkam 15 minut od Piły. Kocham cię, MATISOWY, dałabym wszystko, żeby cię zobaczyć. Cześć, nie wiem dlaczego ja tu sama do ciebie piszę, mam prośbę, skomentujesz mi zdjęcie, moje konto, na którym mnie obserwowałam, zostało usunięte, a starałam się z całych sił, wkładałam dużo pracy, zostało usunięte. Pozdrawiam, serduszko.
Ogólnie tu, że jest, że dowód jest. Masz za mało lat, aby korzystać z Instagramu. No to chyba jak sama nazwa mówi, chyba nie dasz rady korzystać z Instagrama i tak ci usuną, bo jesteś za młoda. Zajmij się książkami. O, ty jesteś moim najlepszym youtuberem, kocham, pozdrów. Te maluczki cukiereczek, pozdrawiam. Więcej się nie zdarzy, że kogoś pozdrowię. W sensie trochę głupio, ale dobra. Zaobserwujesz mnie, proszę. Nie. Zaobserwujesz mnie. Nie. A jeszcze najlepsze jest, jak transmisję na żywo robię. W sensie robię transmisję na żywo i ktoś sobie pisze, w ogóle prowadzi sam ze sobą konwersację, bo ja zapiszę tą transmisję na żywo i ona później jest jak stories normalnie i oni sobie piszą, hej, siema, co tam u ciebie i tak dalej. Będzie dobrze. Dzięki. Mam nadzieję, że spodoba się ode mnie edit ode mnie. O, ale to jest słodkie, akurat fajne, urocze. Czasami w ogóle ktoś mnie kiedyś wkleił do jakiegoś tła, że wyglądałem, jakbym w fancie pływał, także. Jak zrobiłeś tą krew, Albercik dał mi w mordę. Nieładnie tak. Nieładnie tak. Co wy mi w ogóle będziecie mówić, co ładnie, co nieładnie? Ej, w ogóle. Kiedy live'ik z Pauliną? Nigdy, bo zerwaliśmy. Przykra sad story, dlatego nagrywam odcinek, bo mi się ten... Jak tam z Paulinką? Hej, jak tam Paulinka? Jestem psychofanką. Serduszko, serduszko, serduszko. Siema, masz PicsArt Premium? Nawet jak mam, to co? Mam ci coś przerabiać? Też piszą. Masz VideoStar Pro? Masz PicsArt Premium? Masz MATISOWY, tak? To ja. Czemu, gościu, polubiłeś mój komentarz? Nie wiem, bo może mi się podobał. Sorka, pomyliłam się. Proszę bardzo. I tak na tą relację odpowiedziało kilkanaście tysięcy osób, więc na pewno zobaczę, że źle zaznaczyłaś. Hej, jeżeli interesujesz się modą lub lubisz Martynę Pysie, to wpadnij. Nie lubię pusi. Cześć, zapraszam cię na tatuaż, miłe ceny, dobra jakość, również moje prace. Ej, to i takie wiadomości ja szanuję. Hej, pozdrowisz mnie na relację jako Izak. Mój pies wygląda identycznie, a najgorzej jak po deszczu jest. Wypromujesz mnie na story? Nie. Mogę się z ciebie pośmiać na YouTubie. Hej, nie olewaj mnie. Halo. Hejka, wpadnij na konto mojej siostry, proszę. Sorry, moja siostra to napisała. Pa. Pa. Pasja konie wysyła zdjęcie. O, a to jest urocze. Dziewczyna sobie znowu zdjęcie zrobiła. Bardzo miło, to jeszcze ze spotkania chyba w Częstochowie, także naprawdę super. Jejku, twój piesek jest identyczny do mojego. Czy te pieski są identyczne? Ja bym nie powiedział. Ale pieski też piękne. Piękny piesek. Nie licz mnie, ja wiem, że ty chcesz sobie iść. Siema Matis, dzięki za to, że skomentowałeś mój rysunek, mam nadzieję, że odpiszesz papa. No to jak się żegnasz, to papa, to nie odpiszę. Papa, papa. Iwana, ty też pomachaj, papa. Papa. W ogóle to tak myślę sobie, że już chyba skończymy ten odcinek, bo już się nagadałem, dużo pohejtowałem, na 100% będzie milion tysięcy hejtów. Także chyba będę kończył, ale w ogóle tak ten, szczerze mam naprawdę dużo też wiadomości takich miłych, jak tam piszecie. Jakieś tam, że mnie kochacie, że wam wiele pomogłem i w ogóle no te wiadomości też czytam, ale chciałem, żeby ten odcinek był taki śmieszniasty. No już nie. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Byłem z wami ja, Matisowy. Bardzo śmieszny był ten odcinek.
Nescafe 3 w 1. Dziękujemy za miłe słowa i życzymy smacznego. No miłe słowa, bo mi za to zapłaciliście.